Nie wiedziałem, że palisz.
A wiedziałeś, że jestem mordercą?
Kogo zabiłeś?
Jakiś tam 4 czy 5 ruskich. Zabiliśmy 4 ludzi, kurwa, rozumiesz? To bydlaku, czy już w ogóle nic do ciebie nie dociera i pierdolę, czy to byli bandyci, czy nie. Zabiliśmy 4 ludzi, kurwa! A ty rano wstajesz i golisz się normalnie. To ja chyba mogę zapalić, nie?
Nie goliłem się.
I co mi jeszcze powiesz? Zimno jest?
Premia za utratę zdrowia. A tych czterech to ja zabiłem, bo inaczej obcięliby ci ten durny łeb. Więc nie mów mi, kurwa, nic o zabijaniu. Bo coś o tym wiem. Mów mi, kurwa, co jest dobre, a co złe. Zostaw to sądowi ostatecznemu. Będę w piekle i co? To jest tak dużo lepiej, walcz. Nigdy nikomu nie rób krzywdy. Zostaw to mnie.
Po co strzelałeś? Jeżeli mi było lżej. Po co to wszystko?
Chcesz znać prawdę?
Po co ja kurwa pytam o kurs dolara?
Poczekałeś na mnie, kiedy wyszedłem z więzienia.
Co ty pedał jesteś?
Nie. Kolega.